Ale rzeczywiście jest tak, że im więcej człowiek zniesie w życiu niepewności, tym więcej mm, masz, tym bardziej jest podatny na przyjmowanie szczęścia. Ona ci daje pewność, że nawet jak jest źle, to jest dobrze, a nie niepewność, że jak nie wiadomo, jak im gorzej, tym w sumie lepiej. Oczywiście e, można to interpretować na trzysta sposobów, bo teraz mamy milion kapłanów i dwa miliony wiernych, w cudzysłowie oczywiście, bo to są statystyki z czapki, ale tylko żeby pokazać, że tych osób jest bardzo wiele i każdy po swojemu interpretuje literę pisma. No więc jak każdy po swojemu interpretuje, no to, to, to jest jakby zawsze debata niekończąca się, zwłaszcza w psychologii, czy przez to, że przez tę dowolność i nieprecyzyjność to w zasadzie jest lepiej czy gorzej. Ta nasza niedoskonałość ludzka zostawia taką, jakby powiedział profesor, profesor Kołakowski, zresztą to powiedział, akceptację dla mizerii życia. Że my się po prostu staramy z tym poradzić, że jak ktoś dostaje pracę, to niektórzy bo zapracowali, a niektórzy mają szczęście. Ale bez względu na to, jaką człowiek znajdzie akceptację niepewności, to mu to w poczuciu szczęścia pomoże. Jeżeli zaczyna się uciekać do systemów magicznych,